Podcast Dealerzy po godzinach, czyli o pieniądzach się rozmawia. Ciekawe dyskusje i rozmowy o sytuacji ekonomicznej w Polsce i na świecie, o walutach i generalnie o pieniądzach dla każdego.
Z tej strony Maciej Przygórzewski.
I Adam Fuchs.
Dzisiaj spotkaliśmy się porozmawiać o temacie, który wiele osób bardzo interesuje, mianowicie o oszczędzaniu w walutach i kilku innych rzeczach związanych z tym tematem.
Tak, w takim razie, jeżeli możemy zacząć od tego, że ogólnie warto oszczędzać, jeżeli mamy tylko taką możliwość, to warto nie dość, że tworzyć sobie poduszkę bezpieczeństwa tak zwaną na jakiś gorszy czas, to i też zwyczajnie próbować w ten sposób oszczędzać i na przyszłość, i na jakieś większe wydatki. Więc taka pierwsza rada z mojej strony, jeżeli tylko mamy możliwość, to nawet jeżeli nie będą to wysokie kwoty, ale regularnie odkładane, to warto to robić.
Tak, znaczy musimy rozróżnić przede wszystkim dwie rzeczy. Mamy oszczędności, tak jak Adam wspomniał, w celach inwestycyjnych, gdzie naszym głównym celem jest pewna taka długofalowa, yy, długofalowe zbieranie jakichś środków kapitału, czy to chcemy kupić, nie wiem, nowy samochód, czy zbieramy na wkład własny na mieszkanie, wtedy faktycznie bardzo interesuje nas stopa zwrotu, a z drugiej strony mamy takie inwestycje, które po prostu pozwalają nam zbudować jakąś rezerwę, yy, która jak nam się kiedyś noga powinie, będziemy mieli jakiś niespodziewany wydatek, po prostu możemy z tych pieniędzy trochę więcej pociągnąć, trochę sobie jakby dajemy taki spokojniejszy sen. I w podejściu w tych inwestycjach jest jednak pewna różnica, ponieważ w tym drugim wypadku nie interesuje nas aż tak bardzo stopa zwrotu, a to, żeby te pieniądze w miarę stabilnie trzymały wartość, żeby nie traciły na inflacji, no bo to jest teraz tak naprawdę to, czym się bardzo często interesujemy w przypadku inwestycji. No i w momencie, kiedy w Polsce mamy teraz inflację zbliżającą się do sześciu procent, no to bardzo często pojawia się taka logika pod tytułem, jeżeli trzymam te pieniądze, to one po prostu tracą.
Tak jest, ponieważ nie dość przy szalejącej powoli już inflacji, możemy tak o niej mówić, to dodatkowo stopy procentowe sprowadzone są blisko zera, czyli realne są ujemne i trzymanie chociażby ich na zwykłej lokacie tak naprawdę wiąże się ze stratą wartości tych naszych oszczędności. I pytanie teraz, co robić, gdzie iść, w którą stronę, żeby, żeby nasze oszczędności aż tak nie traciły.
No i tu mamy tak naprawdę w inwestowaniu morze możliwości. Tak naprawdę ten podcast jest zdecydowanie za krótki, żeby chociaż je wszystkie wymienić, natomiast jeżeli rozmawiamy o takich inwestycjach, które nie będą wymagały od nas specjalnie aktywności, po prostu kupimy coś, co będzie miało w miarę stabilną stopę zwrotu i po prostu te pieniądze będą leżeć, nie znamy się na tym, nie chcemy się znać, nie będziemy się tym interesować, no to w tym momencie przychodzą nam do głowy jakieś obligacje, lokaty, tego typu rzeczy. Natomiast te obligacje czy lokaty, one wcale nie muszą być w złotych. I to, jak słusznie Adam zwrócił uwagę, jest pewna różnica między inflacją, jak te pieniądze tracą na wartości, a stopami procentowymi.
które są pewną bazą dla tego, jak oprocentowane są lokaty. No i jeżeli w Polsce w tej chwili główna stopa procentowa wynosi pół procenta, a inflacja zbliża się do sześciu procent, no to jesteśmy pięć i pół procent, konkretnie na moment nagrywania pięć przecinek cztery procent względem stopy procentowej w plecy, a względem lokat nawet więcej. W związku z czym zmiana waluty może to poprawić, prawda, Adamie?
Tak jest, można próbować szukać mm, innych środków, a pod innymi środkami w tej chwili właśnie mam na myśli inne waluty. Bardzo dobrze też czas pandemii, oprócz tutaj sytuacji inflacyjnej czy, czy niskich stóp procentowych, ale też dobrze po, pokazał, że nasza rodzima waluta, polski złoty, bywa bardzo niestabilny w momentach kryzysowych, w momentach paniki na rynkach. I teraz warto się zastanowić, czy przypadkiem o skierowanie przynajmniej jakiejś części oszczędności w waluty obce nie jest dobrym wyjściem. I tutaj oczywiście króluje jakby na całym świecie wciąż dolar amerykański i on pozostaje najstabilniejszą walutą też w długiej perspektywie, jeżeli będziemy patrzyli na perspektywę nawet kilku czy kilkunastu lat. Dodatkowo jest on główną walutą rozliczeniową na świecie wciąż. I oczywiście też tutaj niekoniecznie musimy inwestować nawet w same dolary i tylko kupować dolary, ale możemy też w papiery dłużne, obligacje amerykańskie zainwestować, jeżeli już te dolary mamy. Jakby opcji jest kilka. Natomiast jeszcze po dolarze amerykańskim na pewno tutaj euro się wyróżnia jako też takie aktywo drugie na świecie, jeżeli chodzi o to, o, o obrót walutami. I oczywiście też o stabilność, bo tutaj stabilność gospodarki, czy amerykańskiej, czy ogólnoeuropejskiej jest bardzo ważna. No ale tutaj oczywiście pytanie też pojawia się, w którym momencie warto te środki zakupić w takich walutach.
Tak, no bo trzeba sobie tak naprawdę spojrzeć na to, kiedy inwestycja w walucie będzie bardziej opłacalna niż w złotówkach. No bo zakładamy tutaj, że rozważamy inwestycje walutowe po to, żeby na nich zarobić więcej niż w polskich złotych. No i tak naprawdę mamy dwie możliwości zarobienia. Pierwsza jest taka, że wybierzemy po prostu walutę, która będzie miała lepsze, lepszą stopę zwrotu z tych instrumentów yy, o stałej stopie zwrotu, bądź bezpiecznych, jak się je nazywa często, yy, od polskiego złotego i w tym momencie na różnicy zarobimy. A druga możliwość to jest taka, że po prostu kupimy tą walutę, kiedy ona będzie relatywnie tańsza i sprzedamy ją, jak będzie relatywnie droższa. Natomiast tu już trochę dochodzimy do takiego etapu przewidywania rynku, przewidywania zmian kursowych. To nie jest zawsze taki temat, który jest polecany szczególnie osobom, które mało mają z tymi rynkami wspólnego, bo to często powoduje, że bardzo dużo potem energii i spokoju tracimy na tym, żeby po prostu te rynki obserwować, bo sobie z dnia na dzień po prostu zatruwamy życie, sprawdzając dzień w dzień kurs, czy to dolara, czy to euro. Natomiast jeżeli mówimy o takich inwestycjach, gdzie po prostu znacznie bardziej zależy nam na zachowaniu wartości kapitału, bo boimy się jakichś rzeczy, mamy umiarkowane zaufanie do decydentów gospodarczych, no to w tym momencie faktycznie wyniesienie przynajmniej jakiejś części oszczędności w waluty obce powoduje, że prawdopodobnie będziemy trochę spokojniej jednak spać.
Ja myślę, że to jest ważny i istotny punkt tutaj, że części naszych oszczędności i aktywów, ponieważ tu chyba najważniejsza rzecz, od której warto byłoby zacząć tę rozmowę, to to, że nie warto kierować swoich oszczędności tylko w jedno aktywo, ponieważ zwyczajnie jest to bardziej ryzykowne i, i, i niebezpieczne.
Dywersyfikacja.
Tak? I oczywiście tutaj jak najbardziej, jeżeli chodzi o długoterminowe inwestowanie, to nie warto sprawdzać rynków codziennie, interesować się tym, bo rzeczywiście nerwowo i psychologicznie to może być bardzo trudna sytuacja, więc jeżeli już zdecydujemy się na to, żeby jakieś nasze oszczędności skierować w waluty obce i nie traktować ich jako krótkoterminową inwestycję, to warto na spokojnie porównywać kurs, ale w przestrzeni kwartałów czy, czy jeszcze dłuższym. Natomiast jeżeli już mamy walutę obcą, to jednak musimy ją gdzieś umieścić, tak? Tutaj do wyboru mamy pewnie, naj, pewnie pierwsze, co przychodzi do głowy, to konta walutowe w bankach po prostu, tak? I tutaj oczywiście warunki mogą się różnić między bankami i znowu najpopularniejsze będą konta walutowe, czy to w euro, czy w dolarze, czy w funcie brytyjskim chociażby oczywiście też, czy z drugiej strony we frankach szwajcarskich, chociaż to już troszkę inny temat na polskim podwórku. Ale oprócz banków, oprócz kont bankowych jest też jeszcze inna opcja, czyli portfele walutowe, tak?
Tak, no jakby starsze pokolenie na pewno przypomni nam jeszcze o jednej opcji, której my tutaj właściwie nie rozważamy, czyli tak naprawdę wymiana gotówki i trzymanie jej w domu. Natomiast jakby jest
Trzymanie w materacu albo w skarpecie, no zdecydowanie myślę, że to już trochę...
z drugiej strony trzeba pamiętać, że w przypadku euro na przykład mamy ujemną stopę procentową, spora część banków czy innych instytucji wprowadziła opłaty za trzymanie wysokiego salda, w związku z czym osoby, które mają większy apetyt na ryzyko fizyczne, a chcą zaoszczędzić, mogą faktycznie skierować się w taką stronę, no bo po prostu nie zapłacą za trzymanie środków wtedy.
Tak, ale też oczywiście można w takim momencie rozważyć, czy przypadkiem koszt trzymania środków w, na koncie w innym kraju <laughs> nie będzie czasem, czasami niższy niż właśnie w polskim banku na koncie walutowym.
No na pewno niższy niż zakup sejfu. To.
<laughs> Tak jest, tak jest. Chociaż oczywiście wszystko zależy od perspektywy czasowej, ale właśnie chciałem też nawiązać do tych po prostu innych możliwości, właśnie portfele walutowe, bo mamy już i w Polsce ileś serwisów, tak, i są serwisy międzynarodowe, które prowadzą taką, nazwijmy to usługę, bo z reguły oczywiście w tych samych miejscach można po prostu dokonać wymiany walut, więc z jednej strony już tam dokonać zakupu obcej waluty, a z drugiej niekoniecznie przenosić się gdziekolwiek indziej, tylko trzymać w tym miejscu.
Tak, no to są zarówno firmy właśnie zajmujące się wymianą walut, są firmy wydające karty wielowalutowe, są serwisy zajmujące się płatnościami. Tego typu portmonetki są stosowane również w takich instytucjach, które zajmują się trochę takimi wirtualną bankowością, w związku z czym jest to, robi się to coraz bardziej powszechne. Warto też zwrócić uwagę, że spora część z tych instytucji jest nadzorowana przez krajowych nadzorców. To są podmioty, które regularnie przechodzą kontrolę. W związku z czym jakby ten taki aspekt bezpieczeństwa tutaj, wiadomo, nie są to jeszcze banki, natomiast wcale nie są od nich daleko.
Ale jednak o różnicy między bankami warto wspomnieć, bo w bankach Bankowy Fundusz Gwarancyjny jednak gwarantuje nam, że nawet jeżeli z bankiem stanie się bardzo źle i upadnie, to te swoje środki do pewnej wysokości oczywiście otrzymamy. Natomiast w, dlatego w kontekście firm niebankowych to warto, warto w tym momencie na pewno sprawdzić, jak długo działają na rynku, właśnie jaka jest ich stabilność i tak dalej, takie elementy.
Tak. Z drugiej strony pamiętajmy, że w Unii Europejskiej instytucje finansowe mają obowiązki trzymać środki przeznaczone na usługi płatnicze swoich użytkowników na osobnych, segregowanych rachunkach. W związku z czym w momencie, kiedy nawet ta instytucja upada, odpukać, co się na szczęście bardzo rzadko zda- zdarza, no to w tym momencie na osobnych, segregowanych rachunkach środki na wypłaty dla klientów są zabezpieczone osobno. W związku z czym mamy tutaj sytuację bardzo podobną, ponieważ mimo że nie ma gwarancji zewnętrznego podmiotu, te środki musiały być na osobnych rachunkach, one nie mogły być wydawane na inne rzeczy, w związku z czym to ryzyko jest marginalne.
Oczywiście, natomiast tutaj teraz wracamy do sedna może sprawy, czyli czy warto mieć część chociaż oszczędności w walutach obcych? Moim zdaniem tak. Moim zdaniem po prostu to też działa trochę jako kolejna dywersyfikacja swoich oszczędności, tudzież środków inwestycyjnych.
Ja bym podszedł do tego w ten sposób. Jeżeli kogoś uspokaja to, że ma część walut poza Polską i mniej boi się, co się tutaj wydarzy, czy to z inflacją, czy z innymi kwestiami, to jeżeli on w ten sposób płaci za swój spokój i wie, ile ten spokój go kosztuje, to oczywiście warto. Natomiast jeżeli mówimy o takim ściśle inwestycyjnym podejściu do inwestowania w waluty, to albo ktoś się nad tym dobrze zna, albo w moim przynajmniej odczuciu podejmuje nieodpowiednią decyzję, ponieważ pamiętajmy, że nawet jeżeli inwestujemy w walutę obcą, to najczęściej wydajemy znowu w krajowej. W związku z czym najpierw mamy walutę krajową, płacimy za zamianę waluty, zostawiamy to w walucie obcej, a umówmy się, że stopy procentowe w krajach wyżej rozwiniętych, a przeważnie taką kupujemy, są przeważnie niższe niż w Polsce. W związku z czym to te instrumenty stabilne raczej nie będą tak opłacalne jak w Polsce, aczkolwiek nazywanie obecnie tych polskich opłacalnymi to jest duże nadużycie.
Spore, spore.
Spore, natomiast potem znowu mamy konwersję, w związku z czym jakby jeżeli ktoś inwestuje po to, żeby spać spokojnie, waluty są jak najbardziej odpowiednie. Jeżeli ktoś szuka wysokich stóp zwrotu, to może niekoniecznie, chyba że faktycznie jest osobą, że tak powiem, obeznaną w branży, jest osobą, która jest świadoma tego, że te waluty mogą zarówno rosnąć, jak i spadać, ma jakby taką świadomość inwestycyjną i jest skłonna po prostu poświęcić czas. Wtedy oczywiście waluty są jak najbardziej interesującym instrumentem.
I myślę, że tutaj na razie postawimy może nie kropkę, a na przecinek, ponieważ jestem przekonany, że do tego tematu jeszcze możemy jak najbardziej wrócić. Za dzisiaj dziękujemy. Adam Fuchs.
Maciej Przygórzewski.
Do widzenia.
Do widzenia.